Więc żyjmy jak można najpiękniej, czy wielkie, czy szare są dni, bo życie to skarb w naszych rękach i przez nas ma świat lepszym być. Jakbyśmy nie przebierali nogami i kartkami w kalendarzu, Wielki Post ma się już ku końcowi. Dzisiaj rozpoczynamy piąty tydzień Wielkiego Postu już. I tak na końcu języka mam pytanie i do siebie, i do was, ciekawe, w którym miejscu znajdujemy się. Patrząc no właśnie na punkt naszego życiowego odniesienia, czyniąc zadość prośbie papieża Benedykta, żeby to Jezus z Nazaretu był jedynym kryterium naszego życia, w jakiej odległości znajdujemy się od Jezusa Chrystusa, bilansując już, bo trzeba, już trzeba, bilansując, czyli poddając ocenie, przyglądając się, no właśnie, różnicy między zyskami a stratami w czasie tego Wielkiego Postu. Co straciliśmy, żeby zyskać i co zyskaliśmy, no właśnie tracąc, dlatego że gdzieś taka przedziwna wymiana w czasie Wielkiego Postu, ale nie tylko dlatego, że Wielki Post to tylko i wyłącznie no, taki bardziej intensywny, gorliwy okres i wydarzenia dokładnie tegoż samego, co dzieje się w ciągu całego naszego życia, dlatego że Jezus z Nazaretu proponuje nam siebie. Jezus z Nazaretu daje nam siebie. Jezus z Nazaretu dzieli się tym wszystkim, co zobaczył u Ojca swojego. No i chce się tym wszystkim podzielić z nami nie tylko i wyłącznie w Wielkim Poście i nie tylko i wyłącznie ze względu na niebezpieczeństwo zbliżających się świąt Wielkiej Nocy, ale na każdy dzień. A zatem pytanie, no jeśli to jest Wielki Post, jeżeli przez ten Wielki Post mieliśmy i mamy przygotować się, czyli uczynić siebie zdolnymi do tego, żeby przyjąć wielką rzecz. Wielką rzecz. A co jest przedmiotem no, tego, co jest przed nami? Zmartwychwstanie. Przed każdym z nas ten cud, ta nadzieja, ta obietnica Boga przecież została położona.
A zatem to nie jest drobny dar, to jest wielka rzecz. Dlatego no właśnie do tej wielkiej rzeczy przygotowujemy się poprzez Wielki Post. Wręcz takim logicznym pytaniem jest, na które trzeba koniecznie udzielić odpowiedzi, to odpowiedzmy sobie samym, stawiając to pytanie sobie. Cóż wielkiego uczyniliście w tym Wielkim Poście? Cóż wielkiego uczyniliście w tym Wielkim Poście? I trzeba byłoby na pewno dać sporo czasu, żebyśmy mogli co najmniej na kartce A4 wypisywać kolejne wielkie czyny, których żeśmy dokonali w tym Wielkim Poście, patrząc cały czas na te trzy słowa, które są przed ołtarzem, które mają przypominać nam o czynach wielkopostnych, czy na wielkopostne, to modlitwa, post i jałmużna. Czy ten Wielki Post był rzeczywiście czasem, te 4 tygodnie, które są już za nami, czy był rzeczywiście czasem wielkiej modlitwy? Wielkiej modlitwy. Czy był to czas rzeczywiście wielkiej wstrzemięźliwości od tego wszystkiego, co rozpala, rozbudza nasze namiętności, nasze zmysły? Czy w tym Wielkim Poście byliśmy bardziej rozumni, czy bardziej instynktowni? Czy odpowiadaliśmy na, no właśnie, niejednokrotnie dzikie instynkty, które się budzą, zgodnie z naturą notabene, w naszym ciele? Czy rzeczywiście był to okres, który był okresem panowania naszego rozumu, oświeconego darami Ducha Świętego, oświeconego tym, co mówi do nas Bóg? I czy rzeczywiście z naszego postu, z naszej modlitwy zrodziła się wielka jałmużna? Ja pamiętam w zeszłym roku, kiedy nasza jałmużna, jedna z czterech, dotarła już do adresatów, dokładnie chodziło o ojców karmelitów w klasztorze w Czernej, kiedy dostali jałmużnę wielkopostną, to zadzwonił ojciec i pyta się, na co my mamy z tym zrobić?
To pytanie bardzo dobre jest. Zakonnicy mieli problem, co mają zrobić z naszym darem miłości. Pamiętajmy o tym, że marny grosz, który dajemy na jałmużnę, jest niczym wobec daru miłości, który każdy z nas dostał od Boga Ojca, który jest w niebie. Bo przecież otrzymaliśmy od Ojca, który jest w niebie, mój Boże, to przerasta ludzkie pojęcie, jednorodzonego Syna Bożego, który dla nas stał się człowiekiem. No i pytanie, no i co my mamy z tym zrobić, z tym darem miłości? To tak bardzo prowokujące było ze strony tychże właśnie karmelitów, co oni mają z tym zrobić, na co to ta jałmużna? No, skończyło się to w ten sposób, jak to w przypadku księdza. No to my odprawimy mszę świętą. No to odprawcie mszę świętą. Ale no właśnie, umiejętność, wiedza, co zrobić z darem miłości, który się otrzymuje od Boga nade wszystko. Co zrobić z Jezusem Chrystusem. Właśnie Wielki Post jest nieustannym wyrzutem sumienia rodzaju ludzkiego, dlatego że kiedy spoglądamy na krzyż, no to widać naszą pomysłowość, co człowiek zrobił z darem miłości Boga Ojca, który jest w niebie. Pobrzmiewa w naszej głowie, mój Boże, dziedziniec u Piłata, niedługo będziemy się delektować, czytając fragmenty objawienia, ale jednym głosem zgromadzeni przed Piłatem i arcykapłani, i wykształceni faryzeusze, i przebiegli celnicy, i niewiele wiedzący ci, którzy no byli zainteresowani życiem doczesnym, a nie wiecznym, ale zgodnym chórem, jak psalm responsoryjny, ryczeli przed Piłatem: ukrzyżuj, ukrzyżuj go, krew jego na nas i na dzieci nasze. Co my mamy zrobić z Jezusem Chrystusem? Właśnie widzimy, że człowiek, żeby był w stanie właściwie potraktować Jezusa Chrystusa, no musi coś w jego życiu wielkiego się wydarzyć. Więc pytanie, cóż wielkiego zrobiliście? Cóż wielkiego zrobiłeś, zrobiłaś w tym wielkim poście? Jednocześnie może z drugiej strony podejdźmy do tegoż zagadnienia. Co Bóg chce, żebyśmy wielkiego uczynili, jeśli chodzi o ten Wielki Post?
I włączmy sobie 13 rozdział pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I krok dalej. Gdybym rozdał na jałmużnę wszystko, co posiadam, a ciało moje wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym miał tak wielką wiarę, większą aniżeli ziarenko gorczycy, iżbym powiedział tej górze przesuń się, a ona byłaby mi posłuszna, lecz miłości bym nie miał, byłbym niczym, byłbym jak miedź brzęcząca i cymbał brzmiący. Sięgnijmy do 13 rozdziału pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. A więc na pewno tym czymś wielkim, które nie może nie być obecne w naszym życiu, nie może się nie pojawić w tym Wielkim Poście, bo tego od nas oczekuje Bóg, tej wielkiej rzeczy, tej wielkiej sprawności. To miłość, miłość. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. A kiedy otwieramy Ewangelię świętego Jana albo czwarty formularz mszy świętej, to słyszymy tam takie słowa, że Chrystus umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. I kiedy nadeszła pełnia czasu, zebrał swoich apostołów, wieczerników, wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, połamał go i dawał: bierzcie i jedzcie, to jest bowiem ciało moje. Cóż wielkiego uczyniliśmy, albo może cóż wielkiego, co wielkiego nie możemy nie uczynić w tym Wielkim Poście. I piąta niedziela Wielkiego Postu to czas naprawdę ostatni przyjść wreszcie po rozum do głowy, żeby w kontekście naszej zeszłotygodniowej nauki nie zmarnować po raz kolejny Wielkiego Postu w swoim życiu. Czyli nie zużyć go na marne, czyli na nic. Żeby nie ograniczyć go do poziomu palemki, baranka, świeczuchny, jajeczek, Bóg wie czego jeszcze. Co wielkiego. I z pomocą przychodzi nam Pan Jezus. Mamy w pamięci to wydarzenie, kiedy przyjaciele chromego na łóżku postawili Panu Jezusowi przed nos, bo nie było innej możliwości dotarcia do Niego. Pan Jezus wypowiada bardzo dziwne dla nich wówczas słowa. Odpuszczają ci się twoje grzechy. Byli zdumieni, bo nie przecież go po to tutaj przynieśli.
I byli zgorszeni, dlatego że oni, jak przystało na starotestamentalnych, wiedzieli, że tylko i wyłącznie Bóg może odpuścić człowiekowi grzechy. Przejrzał ich myśli, jak czytamy w Ewangelii. Dlatego, że Słowo Boga, czyli jednorodzony Syn Boga Ojca, który jest w niebie, jest ostrzejszy i bystrzejszy niż wszelki miecz obosięczny, zdolny przeniknąć głębiej aniżeli do ludzkiego szpiku. Przejrzawszy ich myśli, niejednokrotnie zresztą to uczynił, powiedział do nich, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma władzę odpuszczania grzechów. Mówię do niego, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. A jeszcze wcześniej zadał takie retoryczne pytanie. Jak sądzicie, co jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczają ci się twoje grzechy, czy weź swoje łoże i idź do domu? Mówił to Syn Boga, Bóg człowiek, Jezus z Nazaretu. Dobrze wiedział, że niezmiernie trudno jest odpuścić człowiekowi jego grzech. I taka refleksja, która dobija się odrobinę uwagi w dniu dzisiejszym, bo te słowa, któreśmy wysłuchali z objawienia, zawierają ten moment, ostatnie zdanie, kiedy to Pan Jezus zwraca się do osoby, która cudem uszła śmierci i była skazana, mój Boże, za naruszenie świętości małżeństwa cudzego albo swojego poprzez rozpustę na śmierć nieuniknioną. Można się oburzać, ale z drugiej strony naprawdę z wielkim uznaniem trzeba popatrzeć, jak Żydzi zabiegali o małżeństwo, wartość małżeństwa. Tak? Naruszenie małżeństwa, świętości, jedności małżeńskiej było karane śmiercią. To tak chociażby w kontekście odrobinkę rozwodów, które na dzień dzisiejszy się mnożą jak grzyby po deszczu. Ale to zostawmy ten wątek. Natomiast Pan Jezus zwraca się do niej. Nikt cię nie potępił? No nie, Panie, to ja cię nie potępiam, ale idź i nie grzesz więcej. Co trzeba zrobić, żeby Bóg mógł wypowiedzieć te słowa do nas? Dlatego, że niejednokrotnie okazuje się, że nawet i wszechmogący Bóg nie ma takiej możliwości, żeby mógł człowieka rozgrzeszyć. A nie ma większej rzeczy, która może dokonać się na tym świecie, jak odpuszczenie grzechów.
Łatwiej jest człowiekowi przywrócić sprawność fizyczną, aniżeli sprawność duchową. Łatwiej jest człowiekowi przywrócić życie doczesne. I Ewangelia wiele ma tego typu przykładów przecież, które się dokonały z woli Jezusa Chrystusa. Ale trudniej jest człowiekowi przywrócić życie, no właśnie Boże życie nadprzyrodzone. Dlaczego? Dlatego, że człowiek musi nade wszystko tego chcieć. I tutaj pojawia się to coś, co znamy od wielu, wielu lat, czyli warunki nawrócenia. Warunki nawrócenia. Warunki do tego, żeby Bóg mógł wypowiedzieć tobie i nad tobą: nikt cię nie potępił, ja cię nie potępiam. Odpuszczają ci się twoje grzechy, idź i nie grzesz więcej. To co to takiego? No rachunek sumienia. To co takiego? Żal za grzechy. Mocne postanowienie poprawy, czyli zejście z drogi grzechu. Spowiedź szczera i zadość uczynienie Bogu i bliźniemu. Mocne postanowienie poprawy i zadość uczynienie za wyrządzoną krzywdę. Uwierzcie mi, to naprawdę wielkie wydarzenie, które nie może nie pojawić się w czasie tego Wielkiego Postu, żeby on mógł być rzeczywiście wielkim. Bez nawrócenia, czyli bez stworzenia Bogu możliwości, by mógł przebaczyć mi moje grzechy. Ten Wielki Post nie będzie Wielkim Postem, a Wielkanoc nie będzie Wielką Nocą, bo w jednym i w drugim przypadku będzie to pozbawione, no właśnie, zmartwychwstania Bożego życia. Wyznajmy naszą wiarę.